Ja mam takie marzenie, że chciałabym sobie kupić takie magnetowidy. Bo ja teraz na, nie mogę za bardzo oglądać cały czas reklam na przykład, bo muszę iść coś zjeść. Bym kupiła sobie takie magnetowidy w Indiach i mogłabym sobie nagrywać i wtedy nagrywałabym tylko, na, one tylko tak reagują na reklamy. I no. I y, dzięki temu mogłabym lepiej y, prowadzić moją firmę. Miałabym mniej roboty po prostu. Mogłabym w międzyczasie sprawdzać archiwum.
Co się stało?
A nie, nic, to tak, to są takie tiki po prostu nerwowe, że w trakcie tej choroby tak czasami jest takie... No ale to...
Ona się nie obudziła czasami?
Nie, nie, to jest takie nieświadome.
Czwartek, trzy, czternaście, piętnaście. Kurwa, przecież ja nie, nie rozumiem. Głąbem jesteś czy kimś? Kto cię kurwa wyrzeźbił? Ja nie wiem. To jest takie banalne, proste.
Dzień dobry panu. Co, nawalił?
A, dzień dobry. No, każdy samochód ma prawo nawalić. No, drogę.
O której pan z polą wychodzi?
O której? Rano już o godzinie piątej.
Ale gdzie pan chodzi z tą polą?
Z tą polą wychodzę do parku.
A tu koło domu nie?
Nie.
A park daleko jest?
Niedaleko.
Aha.
Mhm. To jest za, za domem czy przed?
To jest za, poza domem. Trzeba kawałek, no gdzieś dziesięć piętnaście minut maksymalnie spacer, tylko i zawsze w parku.
Ale daleko do tego parku? Ile się idzie? Aha. Tylko w parku pan tam jest? Z Polą. Koło domu się nie załatwia?
Nic absolutnie.
Aha, tylko w parku.
Tylko w parku.
Aha. A co Pola je?
W zasadzie to ja dla niej kupuję w sklepie. To jest psa dla karmów, specjalna karma dla psów.
A, a parówki je Pola?
Nigdy nie karmiłem.
Silniutkie kiełbaski, paróweczki? Świeżutkie, pachnące?
Trudno mi powiedzieć, bo nigdy nie karmię żadną kiełbasą.
Aha, aha.
Tylko i wyłącznie sucha karma dla psów i to wykupuję specjalnie.
Sucha karma? Aha, aha, aha. Paróweczek nie je?
Mm, trudno mi powiedzieć.
Poważnie? Nie je w ogóle parówek?
Ja nie karmiłem, trudno mi powiedzieć.
Aha. O, to, to na pewno jak.
Możliwe, ale w każdym bądź razie nie każdy pies od obcej osoby będzie spożywał.
Tak, tak, tak. O, tak. Ale paróweczkę zje na bank. Na bank paróweczkę zje.
Nie wiem, trudno mi powiedzieć, trudno mi powiedzieć.
A ja jestem przekonana, że zje paróweczkę.
Możliwe, wszystko możliwe. W każdym bądź razie
Pewnie, Pola zje paróweczkę, że aż. A czy Pola kiedyś panu uciekła? Spuszcza pan Polę wysoko?
No tak, ale od, nie odpowiedział mi pan na pytanie w dalszym ciągu, co to pana interesuje.
Tak, chciałem się dowiedzieć tylko.
Tak się dowiedzieć, to proszę pana, to może pan do kiosku pójść i się zapytać, czy jest wyborcza dzisiaj.